Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place, don't know.
Witajcie, ja jestem MatGra, ze mną jest Michu.
Siema.
Wy na starcie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, napiszcie komentarz i wejdźcie na Discordy, link w opisie. A my dzisiaj gramy w Rocket League'a, Ranked Duo 2 na 2 na diamencie. Czy ty masz platynę?
Nie, ja mam diamenta jeden chyba, czekaj.
Diamenta masz. Nie spadłeś jeszcze.
Nie, platynę trzymam. Już.
Oho. Wbiłem ci dwa razy diamenta, mając golda, a ty dwa razy z tego diamenta spadłeś.
No.
Mocne. Ja prawo. Za tobą w sensie.
Nie, nie lecę, nie lecę, nie lecę. Weź zostań, zostań.
Aha, no że tak. Weź.
Wezmę.
Ja lecę po setę. Czekaj.
O.
Ja sobie. O, teraz będziecie mnie chyba lepiej słyszeć. Mam taką nadzieję przynajmniej. Wolnąłem do przodu trochę.
Weź mi da spróbuj.
O, on ci podał.
O kurde.
Masz.
Nie mam.
O Boże, co ja robię?
O kurde, ja też nie wiem, co robię.
<laughs> No to chyba lepiej, że ja mając golda nie wiem, co ja robię. Gorzej jak ty. O Boże.
Co?
Ja zapisałem.
Dlatego to już teraz nie wiedziałem, co się dzieje.
No w sumie to już trochę nie czaję. Czekajcie, widzowie.
A bo ty pincha dałeś.
Czekaj,
Dawaj. Nie.
sobie dałem jaśniej lampę, bo mi się za mną robiło szare.
Nice.
Jak się mocniej ruszyłem. Dobra, ja to wezmę.
Weź to. Nie mam sety. Dobra, mam.
O Boże.
Nie.
No i tak się kończy nasz los w tym meczu.
No. Ale jeszcze wygramy może.
<laughs> Może bardzo dobre określenie.
Może. <laughs> No.
<clears throat> Dobra, mamy dwa życia. Jeśli dwa razy przegramy, to idziemy na koszykówkę ranked.
Dobra. To dwa pod rząd od razu wtedy.
No, jeśli teraz przegramy, to wiesz.
No ja wiem.
No to tak naprawdę możemy zagrać dwa mecze, a możemy grać w nieskończoność.
No.
Boże.
SSL-a byśmy byli.
O Boże. Dobra, chyba GG.
Jeszcze to zakończymy. Chyba że zaraz kolejną stracimy.
Nie no, jak stracimy kolejną, to już nie będzie miało sensu.
No.
No to już wiadomo, że przegramy. No, co się dzieje z tą moją lampą albo aparatem?
Weź Hiszpan, Hiszpan, Hiszpan.
Przepraszam was, widzowie, za to, ale no.
O kurde.
Nie mam jak... Nie mam co na to poradzić w sumie. Trochę.
Blok! A dobra, no.
Boże.
A, o kurde. A teraz to też dam słowo.
Chciałem się tak walnąć. Mhm. To bumpnięcie nie w timing. <clears throat>
Mam.
Dobra.
O kurde, ej, reseta. Ej, co? Ja chciałem reseta złapać i mi nie wyszedł.
Mhm.
Nice try.
A ja chciałem zrobić jakieś zardzewiałe pogo.
Nie ma. O kurde.
Dobra, gol.
Nice. Mamy szansę jeszcze.
No. Szanse.
No.
Lewo.
Dobra, dam ci. O, nie dam.
Mhm.
Hiszpana robię jeszcze. No to.
Podanie mid.
To jest.
Nice. Let's go.
Ej, to było dobre.
Odbijamy się jeszcze.
Ja nie wiedziałem, że ja tak umiem.
No. No to umiesz. Prawo. Za to będę.
<laughs> Masz środek. Nice try.
Nie! No to będzie za dużo.
Nie, nie, nie będzie, nie będzie.
Ej, nie, to by było za dużo, jakbym jeszcze to trafił.
No.
Wtedy to nie wiem. Nie no.
Nice try. Mid? O kurde, wezmę.
Masz mid.
Masz? O kurde.
Podanie mid. Takie trochę koślawe, ale mid.
Nice, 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 nice. Ja sobie reseta. Wezmę to.
Dobra.
Nie wiem, ja drewnem jestem jakimś warzywem. Sorry, jak zrobiłem seta.
Dobra. O Boże.
O kurde, dobra. Jeszcze odrobimy.
Nie no, odrobimy to. Gorzej gdyby było 4-0 wtedy to by było gorzej.
Boże. To byśmy poddali.
Leć.
Wygrałem. Popchnąłem go na setkę niestety. Masz.
O Boże. Dobra, przegraliśmy też.
Dobra, poddajemy.
Tak.
Dobra.
Dobra, no to next. Teraz się okaże, że będziesz w platynie 2.
No. <laughs> Mam nadzieję, że nie.
No.
Nie, no raczej nie będę. Znaczy na pewno nie będę, jak teraz wygramy, ale... Mamy chyba dywizję trzecią, Platynę 3.
No to wiesz. Czekajcie, co ja sobie przytusuję tą kamerę? To tak dziwnie.
Jaką kamerę?
No, w sensie, że światło.
Aha. Nie wiem, czy kamera w Rockecie... O kurde. Czy w Rockecie, czy na kamerce kamerka jakby? Kamerka, kamerka? Czy nie wiem co.
No. Nice.
Nice.
Gdzie no?
Nie, nie trafiłem w to. Ja biorę seta. O, jednak nie.
Jednak byłem szybszy. Aha. Masz seta.
Nie mam. Weź za seta. Dzięki.
Już wziąłem kolejną. Aj.
Mam jeszcze, mam jeszcze.
No. Dawaj.
Fake. O kurde.
Aha.
Co? WTF.
O Jezus.
Biorę seta.
Nie pytam.
Nice. O kurde.
Podałem mu, o Boże.
Oraz.
Mm. Weź pamięć.
A, dobra. Follow.
Mm.
Mit?
No.
O kurde. <laughs> Masz.
O Boże, nie, dobra, nie. Nie pytam.
Co jest?
Pomijaj.
No czekaj. Chciałem go kiknąć tylko.
No już wyleciał w piłkę. Ja jestem lewo.
Masz prawo.
Nieźle. No to ty masz prawą teraz.
O.
O Boże.
Nie będzie. O, seta. Mam jeszcze. Co? I co ja robię?
Co ja robię?
Jestem drewniany jakiś dzisiaj. Co?
Nie pytam.
Nie masz seta, nie masz seta.
Wiem.
Oj. O. Ej, ty też miałeś takie buga jakby?
No. Co?
Mam jeszcze. O, dobra. O kurde.
Nieźle.
Ja poczekam. Mam jeszcze. 50, wygrałem. Mam jeszcze.
Ja mi idę.
<laughs> Nie wiem. Ja nie wiem, co robię w ogóle.
Masz podanie, mi idę. No jak to przegramy, to idziemy na twojego ulubionego kosza.
<laughs> O nie.
Powiedz, czemu nienawidzisz kosza w Rocket League'u?
To jest takie gówno.
Gówno, na którym o dziwo mamy szansę wygrać. Na pewno mamy większe szanse niż tutaj, przynajmniej w dzisiejszym dniu.
No nie wiadomo. Może tam będziemy grać.
<laughs> Jeszcze gorzej grać.
Co? Jak brązy grać. Seta! Oha.
Masz podanie.
Nie wiem, co robię.
Takie podanie ci dałem, a to się zepsuł. O. Źle.
No co ja robię? Wycofy.
Nie pytam.
Zresztą podałem. On nie trafił. No, jest nieźle.
Mam. Masz. Chyba masz. Mid.
Masz mid. Nice. No ty.
Oj.
Bez szansy. Chyba że nagle zrobimy jakiś nie wiadomo jaki comeback.
No to dawaj.
Ale ciężko będzie.
Leć na to, leć na to, leć na to.
O.
Oj.
<laughs> Leć to.
<laughs> Pod to poleciał. Dobra, już to dogramy.
No Boże.
Nie! <laughs> Jedź comeback, comeback. Teraz jest za 10 goli. Ten gol najbliższy jakby. Teraz jak strzelimy, to wygraliśmy tak naprawdę.
Dobra. Można tak zrobić.
Dobra. <laughs> Tego nie było.
No. Nie było.
A to czekaj, ja zmieniam auto na Octane'a, bo dziwnie jakoś mi się gra w ogóle. Czekaj, jeszcze nie zaczynaj.
Dobra, ja biorę płaszczaka.
Co bierzesz? Do minusa?
Nie, płaszczaka.
Breakouta?
No.
Czekaj, ja sobie robię jakiegoś.
Płaszczakiem się dobrze gra tylko koszykówkę i dropshota.
Ja nie lubię takich płaszczaków.
A ty normalnie grasz Dominusem.
Ale to tak czasami jakby, rzadko mega. Dobra, no możesz już tak.
Jakbym usłyszał o Dominusie, to pierwsze co bym pomyślał o Michu.
Jak mi się
Żmichu. Pierwsze co jakbym usłyszał Dominus.
Ale rzadko nim gram.
Chłopie. No ale najczęściej z naszego całego serwera chyba.
Bo Dominus ma niedopasowany hitbox, ale nie jest aż taki zły.
Ja lecę.
Dobra.
Nie wiem, jak można tak mówić. Nie wiem, na przykład Dominusem nie umiem grać, ale płaszczakiem już zagram.
No,
Płaszczak nie jest zły.
no, dla mnie Dominus lepszy niż Breakout.
Niemożliwe. Po prostu nie wiem.
No jak?
Grasz w innego Rocket League'a.
Nie! Nie ma, mam.
U ciebie po prostu drużyny są niebieskie, zielone i czerwone.
No, no, pewnie tak.
A piłka jest kwadratowa.
Trójkątna akurat.
Czemu trójkątna?
<laughs> Nie wiem.
Dobra, leć. Już łatwiej by się chyba grało takim sześcianem. Tak szczerze. Bo już nie wiem.
Najłatwiej to kółkiem by się grało.
To tak. Ja gram kółkiem, ty masz tylko trójkąt.
Mam jeszcze. Ja mam bermudzki trójkąt. O kurde. Nie.
Rozumiem.
Ale debil. A może nie debil. A może debil.
A może nie wiem co. A może woda.
No, może tak. Ale oni są drewniani.
Nice.
Ja...
Bardziej ode mnie.
No. A ja ciekawe, co jest ten. Powodem tego, że lepiej gram. Że gram Octane'em, czy że w kosza gram.
Patrz, ile oni mają pingu.
A patrz, ile to masz w wyniku.
No ej, no.
8. 8 <laughs> wyniku.
Jakby, no. Nie komentuj mojej gry. To, że siedzę w Goldzie 2 i gramy na diamenty przez twoje lobby, to się nie odzywaj.
Ale ty nie grasz jakiś mecz. Ale na koszu...
O Boże.
Co jest? Na koszu nie mam rangi jeszcze. Będę mieć pewnie z Golda 3.
Mhm. Bardziej chyba diament 50.
60.
O Boże.
O nie. Nie ma.
Ja to jestem mocny w tą grę.
Masz? Jestem lewa.
No widzisz, jak mam?
Oj. Ej, nice.
Trzeba wykorzystać teren.
Oni są dosyć drewniani.
Sam. Trzeba wykorzystywać teren. Aha, jeden już wyszedł.
O, opuścił jeden. No, poddali.
To. Raczej to. Next.
No, dobra.
Jedna asysta. Rezerwowy. Dotknięcie piłki 8. Co dostałeś? A jeszcze nie masz nic.
4 gry jeszcze.
O Jezu.
A jak przegramy jedną grę, to się kończy odcinek.
Dobra.
Ciekawe, ile będzie trwać.
Albo to ma i jeszcze jedną, albo z 5 godzin.
Albo będzie długo.
O Jezus.
O kurde.
O Jezu. Nie wiem, ja zawsze zapominam, jak mam zrobić double jumpa, że nie mogę trzymać ani W, ani S, ani nic.
Mam jeszcze.
I dlatego robię jakieś dziwne, nie wiadomo co. Że na przykład chcę zrobić double jumpa, ja robię to. Bo, o.
Gol. O kurde.
Dobra. Tak.
Masz?
No mam.
Nice, chyba. O kurde, chciałem tego, corner reada.
To ja chciałem fejka i zrobiłem fejka.
Gol.
Co ty robisz?
<laughs> Niechcący ja to robię.
Ta! Niechcący! Żeby nie musieć grać w koszykówkę.
<laughs> Ale akurat mi się fajnie gra teraz, proszę nawet.
Ja mówiłem, że nam lepiej będzie iść w kosza niż w normalną dzisiaj. Tak przegraliśmy dwie, a w kosza normalnie wygrywamy.
O kurde.
O Boże. Oni mają aimbota.
<gasps> Gol.
Oni mają aimbota. Oni mają aimbota.
<laughs> Ja mam wallhacka. <laughs>
<laughs> Po co ci wallhack?
Nie powiem. Ja wezmę to.
Dobra. Trzymam za słowo.
Gol, widzisz? Prawie. Jednak.
Nieźle. Fajny gol.
O kurde. Nie! Masz? Nice. O kurde, chciałem tą bramkę.
Dobra.
Ja ciągle mówię, że w bramkę na przykład, to jest kosz. Wezmę. O kurde. Nie.
Aha.
Nie ma. Wziąłem. Masz?
O Boże.
O nie. O!
Nie! Nie no. Dobra, chyba kończymy odcinek.
Nie, nie. Wygramy.
Ta, wygramy.
No.
Okej, rozumiem.
Ja wezmę.
Traf to. Gol.
No.
Gol!
Chyba ja zawsze trafiam.
O Boże. Ja mówiłem, żebyś trafił do kosza.
A.
Nice.
O.
Jakby już to strzelili, to już by była masakra.
Jakbyśmy to dograli, bo może byśmy wygrali. Serek zabrałem.
No nie, no! Już.
Fake.
Wezmę.
No ale nie kop.
O, dobra.
<laughs> Nie, jeszcze nie.
No ale jak? Nie wiem. Jaka jest na to szansa, żeby wygrały?
Duże.
Dawaj.
To nie tak, że przed chwilą mówiłem, że wszystko trafiam.
Dobra, bez szans.
Nie, jak to wpadnie, jestem gejem.
<laughs> Co? Nie! Nie! Dobra, nie wpadło na szczęście.
O. No. O. A ja tańczyłam na nim. Gol? No! Nie!
To bez jaj. No i nie... Dobra, jeszcze nie wygramy.
Wygramy. Co?
Ciekawe.
Nie wiem, to weszło. To bym był Sigma Skibidi. Patrz to. Gol. Oj. Nice.
Nie, no nie wygramy tego, nie ma szans.
Nice.
Nie no, szanujmy się, no. Jakby, no, nie ma szans. <laughs> Nie, to nieźle.
Obroniłem.
Dobra, widzowie, widzimy się w następnym odcinku.
Ej.
Cześć!